Derbowy na boisku Katowic z zespołem zabrzańskiego Górnika. Katowiczanie bez Strojka i Świerczewskiego, Zabrzanie bez Jegora. Obydwie jedenastki prowadzili nowi kapitanowie. Zabrzan wiódł do boju Mieczysław Agafon, Katowiczan Kazimierz Węgrzyn.
Parokrotnie już z nimi grałem i miałem to szczęście, że jeszcze nie przegrałem meczu z G K S-em i chciałem to dzisiaj podtrzymać, dzisiaj moja drużyna.
Jaki to jest ten smak derbów?
E, no, jest to coś przyjemnego, jest to troszeczkę inny mecz, jak, jak gdzieś wyjazd Polska, czy mecz z jakąś drużyną przyjezdną u nas i ma to swój taki dodatkowy smaczek. Jestem kapitanem, ale w zastępstwie Piotrka Jegora, który ma uraz taki rzędu przewlekły.
Akurat pod nieobecność Marka Świerczewskiego mam tą przyjemność być dzisiaj kapitanem. Postaram się z tej funkcji dobrze wiązać.
Strzela pan bramki, ze Stomilem zdobył pan gola.
No, ostatnio mnie się udało. Najważniejsze jest to, żeby drużyna strzelała bramki i wygrywała. Jak tak będzie, będzie dobrze.
Jaki jest smak derbów?
Słucham?
Jaki jest smak derbów?
No na pewno jest to dodatkowy dreszczyk emocji. Chciałbym, żeby było dobre widowisko i żebyśmy okazali się drużyną lepszą.
Mieczysławowi Agafonowi nie udało się przedłużyć serii występów na boisku Katowic bez porażki. G K S wygrał mecz derbowy łatwiej niż w poprzednich sezonach. W trzydziestej siódmej minucie widzowie oglądali koronkową akcję drużyny gospodarzy, zakończoną celnym strzałem Grzegorza Pawłuszka. Była to druga bramka tego zawodnika w tym sezonie w występach w Ekstraklasie piłkarskiej. Warto zwrócić uwagę na fakt, że po strzale Pawłuszka piłka otarła się o broniącego dostępu do własnej bramki pomocnika Zabrzan Leszka Kraczkiewicza. Mecz odbył się w trudnych warunkach podczas padającego deszczu.
Cieszę się, że udało mi się strzelić bramkę i objąć prowadzenie jeden zero w tak ważnym meczu dla nas. No jednak y, derby rządzą się swoimi prawami. Wiedzieliśmy, że Górnik po ostatnich niepowodzeniach spręży się i będzie starał się wywalczyć tu jak najkorzystniejszy wynik. No, cieszymy się ze zwycięstwa.
Boisko było ciężkie, mokre, to chyba panu za bardzo nie odpowiada.
No na pewno jednak przy mojej posturze, przy warunkach fizycznych, jednak takie boisko bardzo ciężko się gra. Jest to jednak boisko dla mniejszych, bardziej zwrotniejszych. No, cieszę się ze, ze strzelenia bramki, chociaż jak zwykle mogło być ich trochę więcej.
Na pół godziny przed zakończeniem spotkania rezultat pojedynku ustalił Bartosz Karwan, osiemnastoletni piłkarz G K S-u Katowice, który przez pół roku bawił w szkółce Anderlechtu Bruksela. Bartosz Karwan w niecodziennym stroju, wyrwany z szatni, w takiej spódniczce przygotowanej na gorąco specjalnie do występu telewizyjnego.
No nie, no po prostu teraz kolega mi poinformował, że właśnie proszą mnie tutaj do wywiadu, także już byłem przygotowany pod prysznic. No i tak się złożyło, że Po prostu wyszedłem tak, a nie inaczej.
Czy lepiej się czujesz pewnie już w tej chwili w drużynie G K S-u? Zagrałeś od pierwszego gwizdka w tym spotkaniu z Górnikiem.
Pewnie może to jeszcze nie jest tak powiedziane, z tym, że no, po tym meczu na pewno troszeczkę nabrałem takiego wigoru i myślę, że w następnych spotkaniach będę się czuł lepiej już. Z tym, że jeszcze nie jest powiedziane, że będę grał od pierwszego gwizdka sędziego w każdym meczu. W dwóch poprzednich meczach byłem na ławce rezerwowych, dzisiaj trener mi dał szansę. Myślę, że ją wykorzystałem, jestem zadowolony, także mam nadzieję, że w następnym spotkaniu znowu zagram w pierwszej jedenastce.